Welcome guys, witam w kolejnym odcinku, znaczy pierwszym odcinku z Ancestors Legacy. Jak mówiłem, tak zainstalowałem, znalazłem miejsce na dysku i czas, żeby nagrać odcinek. E, ostrzeżenie o zawartości, dodatek do... E, tak, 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 tak. Nie kontynuuj. E, zagrałem sobie jeden meczyk, żeby... Czy tam dwa nawet.
The world is always on fire.
E, żeby sprawdzić, jak to działa, czy nie zacina i tak dalej.
The tribes of the Holy Lands have been bickering for centuries over spurious statues and false prophets, and all that division only fuels hate and scars the lands of Allah.
E, dobra, cicho. Dobra, niech sobie gada. E, parę spraw organizacyjnych jak zawsze. Ten odcinek powinien się pojawić we wtorek, bo na niedzielę mam War Selection.
Only a hundred years ago, the Christians fought against us in their so-called Holy Crusade. Deceived by their leaders and the Vatican, the Crusaders believed their bloodshed and ransacking of our lands to be a holy act.
E, nie mogę się skupić przez niego, na razie ściągnę słuchawki. Zmieniłem ustawienia wszystkich filmów z przeznaczonych dla dzieci na z powrotem normalne.
This glorified slaughter of our people, legislated by Satan himself, dressed in papal robes, resulted in the conquest of Jerusalem.
Nie zacząłem zmieniać, bo wydawało mi się, że gdy to zmieniłem, to więcej wyświetleń było. Ale no nie wiem, może tylko mi się tak zdawało i zauważyłem dopiero po czasie, że z trybem dla dzieci kampania z trybem dla dzieci nie można pisać komentarzy. Wyłączyłem to i już nie będę ustawiał. Nie wiem, jakoś znajomy, który ogląda niby moje filmy, nie powiedział mi tego. Ja sprawdzałem przed wrzuceniem filmu ten nagrania i nie, nie wchodziłem później na swoje filmy i nie sprawdzałem, czym da się pisać komentarze, więc soraweczka. Ale przechodzimy może teraz do, do gierki. Czyli tak. Zaczynamy po kolei. Saraceni też mam dodatek, kupiony jakby co. Wikingowie, Królestwo Północy, Ulf Żelaznobrody. Zejście z kursu, piątego czerwca siedemset dziewięćdziesiąty trzeci rok. siedemdziesiąt, dziewięćdziesiątego trzeciego roku. Ulf Żelaznobrody wraz z innymi jarlami wyruszył na wyprawę łupieszczą. Łupieszczą. No. Której celem był zamożny klasztor Lindisfarne. Lindisfarne. Nie wiem, ja będę kaleczył ten język niestety, sorka. Jednak na morzu flota trafiła na sztorm i drakary Ulfa przybyły do brzegu po drugiej stronie wyspy, w pobliżu anglosaskiego miasta Bambusz. Nie, nie, może nie będę czytał tych nazw, bo jeszcze ktoś się obrazi. Dobra, niech sobie pogadają.
On June fifth, seven ninety-three, a storm was approaching the shores of the Kingdom of Northumbria. A few months earlier, Althing, the Council of Vikings, made the decision to plunder its largest abbey, the famous Lindisfarne. One of the leaders of this expedition was Jarl Ulf Ironbeard, a stern but respected man among his people. However, it wasn't meant for all of the Northmen to reach Lindisfarne by the sea.
Nie! Za długo spację przytrzymałem i się pominęło. No cóż. <laughs> Sorka. Może tego już nie będę pomijał. Niech sobie przeleci fajny obrazek. Ale tam mówili to, o czym ja przeczytałem w opisie misji. Raczej nic bardziej ciekawego tam nie było. No brawo. Umiesz pływać. Planuję nagrywać jeden odcinek, to jedna misja. Wiem, że niektóre misje są krótkie, niektóre długie, ale jedna misja na odcinek. Jedna kampania danego bohatera ma pięć misji. Tych kampanii było dwa, pięć chyba. Każda po dwóch bohaterów. No więc parę odcinków będzie. Ale będę nagrywał je, jak będę miał czas, a z tym no ciężko u mnie. Valhalla. I tak zwykły włócznik go pokonał. Jaka wódka?
Ancestors. Legacy. Dobra, szybko sprawdzę, czy to się nagrywa. Nagrywa się. I to dopiero sześć minut.
We need to find Jarl Ulf.
Mhm. Musimy znaleźć Jarla. No tu stoi przecież. Wolfem. Jarlem. No jakimś tam ciulem. Ogólnie tak. Pierwszą i drugą misję sobie zagrałem, żeby... No znaczy, pierwszą misję zagrałem, żeby sprawdzić, czy nie zacina mi ani nic, poustawiać sobie wszystko.
There you are! Quick! We missed our landing target, but there is a promising settlement to plunder.
A drugą, no to tak już z rozpędu.
We have your back, Ulf.
No, druga to prawie godzinkę mi zajęła, bo chciałem sobie na upartego na najwyższym poziomie trudności spróbować przejść z rozbijaniem obozu.
Looks like the storm has set us all off the course.
Ale to w następnym odcinku.
This way!
W sumie zaczynam tyle serii, a nie wiem, czy którąś skończę.
We'll never break through with those archers shooting at us!
Znaczy War Selection na pewno się nie da skończyć.
Let's try to encircle them. There should be another way along the shore.
Paydaya no też raczej ciężko się skończyć, chyba że kampanię i wtedy koniec serii. War Selection to jest pierwsza gra, którą mogę zacząć nagrywać i ją skończyć.
Time to move!
Tak, że ją przejdę całą, a nie gry nieskończone. I War Selection, no to nie będę kanałem tylko od War Selection, nie? No, gra jest fajna, no ale bez przesady, też chciałbym coś innego robić. No, tarczownicy.
No time to waste!
Nasi, o, obrywają. Znaczy, teraz trochę udaję, że nie wiem, co tu się dzieje, ale dobra, nie?
It's Olaf and his shield bearers.
A, przesły, przyszpilili ich
They're pinned down by those archers.
They will taste our axes!
łucznicy. Niech posmakują naszych toporów.
Charge!
Tylko pytanie, nordyccy włócznicy, gdzie wy macie topory?
We need to help Forward!
Jedynie Wolf ma topór. No, można tak sobie fajnie przybliżać, nie? Na Wolfa, co on tam sobie wyczynia. A, kurde! Murki. A, no, nie mogę zbliżyć?
We really appreciate your help, Ulf.
Już koniec walki.
Lead the way!
Jazda na łuczników. Wolf na tym. Sobie poradzisz. I tak, yy, nordyccy włócznicy, no to są mocni przeciwko ludźmi z toporami, czyli barbarzyńcami, tak jakby yy, berserkami i tyle chyba. I przeciwko konnicy, słabi przeciwko tarczownikom. Wolf jest dobry przeciw tarczownikom i jeźdźcom, słaby przeciwko włócznikom. Nordyccy tarczownicy są dobrzy na włóczników i na strzelców, słabi na berserków i, i jazdę konną. Wy nie stójcie, tylko atakujcie.
No tutaj się przydało komuś pomóc, nie? To od razu lećcie na tarczownika. Do, do... Gdzie? Się wpierdolił w sam środek. No i szybko poszło.
Plunder!
Niby najtrudniejszy poziom trudności, no ale tak jakby nie za mocny.
Everyone! We need to destroy these buildings to prevent reinforcements!
Mhm. Powstrzymać ich posiłki. A co oni będą żreć?
Gods are with us! It stopped raining! Now we can burn everything down!
No to padało? <laughs> Nie zwróciłem uwagi. Ej, a wam kto pozwolił atakować? No na początek strzelców może, co? No, ale strzelców, a nie jakiś ten... Strzał w plecy, co? To. Moi strzelcy mnie w plecy dziabali? A jak klikniemy na kogoś, klikniemy C R T jedynkę, tam kontrol jak to woli, to możemy przepisać ich do danej grupy. Przytrzymujemy kontrol, zaznaczamy paru, dwójeczka, to są w drugim trybie. Ten trójeczka. Aha, wszyscy się zmienili na trójkę, dobra. Jedynka, dwójka, ty jesteś trójka. I teraz klikamy jedynkę, dwójkę, trójkę, to się wszyscy zaznaczają, których przypisaliśmy do danej grupy. Przydatna opcja, żeby nie musieć zaznaczać wszystkich, czy tam danej grupy, tylko to jedynka, dwójka, trójka i są. I jak odejdziemy, to to dalej będzie się palić, ale wolniej, nie? Niż jakbyśmy cały czas rzucali ten pochodnie. Bo tu jest pasek ognia, tu pasek życia. Dobra, jazda. Samo się spali za chwilę. Aha, już zdążył przypisać ludzi. Dobra, spalą to, chyba że pójdą za mną. Tak, pójdziecie za mną. No to tylko, żeby się zaczęło palić. Aha, moi już tutaj sobie z nimi poradzą, dobra. To my spalimy im koszary. I dopiero później przejdziemy tutaj. Już może z sojusznikami. Uuu, tu była masakra jakaś. Szkoda, że nie można przybliżyć tak o gdzieś bliżej. Trzeba na swoich ludzi. No i jeżeli pasek życia spadł, budynek się rozpadł i ogień wtedy zgaśnie. To jazda. Jedynka tu, dwójka tu, no i we trójka tutaj. Może sojusznicy, sojusznicy się ogarną, przyjdą. Chociaż wątpię, wolą palić miasto.
Mhm, na pewno. Fajna z was pomoc. To sobie Wolfa po-, pooglądamy, jak sobie radzi. No i tak, pierwsze dwie misje, nie będę udawał, że nie wiem, co się dzieje. Wcześniej nagrywałem całą tą serię, całą, całą grę, więc mniej więcej wiem, co się działo, ale to było x czasu temu. Tak na bieżąco pamiętam tylko te dwie misje, bo je zagrałem wczoraj. W ogóle dzisiaj mamy niedzielę, na jutro mam War Selection, więc na środę będzie ten odcinek. Nie mam zapasu. Niby weekend wolny, ale jednak słabo z czasem na nagrywki. No niestety. No w ogóle... Mało modeli postaci tu jest. Wszyscy wyglądają niemal tak samo. Ale czego by tu chcieć od wikingów? Wszyscy byli tacy sami. Muszę się na chwilę wyciszyć. O kurde. Kaszelek. Znaczy ten, płaczek. <laughs> Szybko to spalić. I tu jeszcze nie mogę ich leczyć. A by się przydało paru uleczyć, żeby nie ginęli jak pizdy. Dobra, spalcie domy. A gaden, sojusznicy się zajmą. My domy.
Forward march!
Aha, no to żeście spalili.
Brace yourselves! They're coming in great numbers!
Nadchodzą wielkie siły. W wielkiej sile. No przecież to jest grupa porównywalna do mojej. Więc jakie wielkie siły. Jeszcze na drodze pułapki można by jakieś rozstawić. Formację. Wybierz w, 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 tak, <laughs> nie mogę się wysłowić. Wybierz w menu wyboru opcję Zmień formację, aby zmienić formację drużyny. No to zaznaczamy ich wszystkich. I tarczę. Zmień formację na obronną.
Spear! Move carefully! Proceed slowly!
O, tu jest jakiś ten, elitarny chyba, tak?
We have to defend this gate! At all costs!
No i konni poszli w pizdziec, bo jako pierwsi się wyrwali. No sojusznicy, atakować może być, co?
We will not best them!
Nie, środkowym nie.
Retreat! Into the woods!
Czym się zmieniało ten odwrót? No, nawet nie dadzą powalczyć. Paweł. Dalibyśmy sobie radę przecież. Chociaż mała ta grupka się zrobiła. Ulf przeżył. Koniec rozdziału. To zobaczymy sobie jeszcze zwiastun kolejnego i będziemy się żegnać.
Overwhelmed by the forces of the enemy, cut off from their ships, the Northmen had to escape.
Tym razem nie pomijam.
Those who did not retreat in time lost their lives or became captives. Once harsh invaders looking for prey, the Northmen suddenly became prey themselves. Luckily, they found salvation in a nearby forest, which became their temporary shelter. Here they could catch a moment of respite from the pursuing Britons. Here, Jarl Ulf Ironbeard, who suffered injuries during the fight, could heal his wounds and recover. However, a new problem arose for the people of the North. In order to survive and to have any chance to join the rest of the expedition against Lindisfarne, they had to gather food and supplies.
Ja. Teraz będziemy małą grupką zbierać żarcie. Ale co, w następnym odcinku dla mnie będzie to za cztery dni, dla was za dwa. No niestety nie mam czasu nagrywać na każdy dzień, każdy jeden odcinek, więc nagrywamy dalej co dwa. Jeżeli ktoś dotarł do tego momentu, zostawcie łapkę w górę, komentarz po sobie. Bardziej zależy mi na komentarzu, żeby dostawać od was jakiś feedback. No i komentarz bardziej pomaga dla zasięgu filmu niż, niż łapka. No, o subskrypcję nie proszę, no bo to daje ktoś, jeżeli wie, że będzie chciał oglądać daną osobę. Ja na ten moment sam bym sobie nie dał łapki w górę, ale to zależy od was. Za każdą dziękuję. Trzymajcie się, cześć.